Serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Guild dwa Renesansive. Przepraszam najmocniej, że zaczynamy inaczej, i, i, inaczej, Jezus Maria, inaczej, Jezu, inaczej. Yy, no bo no niestety nagrało się dziewięć minut, potem no kilku do mnie zadzwoniło, no i powiedzmy, że nagranie poszło. A potem myślałem, że było ok, a tu się nagle okazało, że gra się spowalnia, jak wychodzę z gry na do ekranu Windowsa, no i no cóż, no przepraszam najmocniej, że dziewięć minut poszło, ale mam nadzieję, że nie będzie, będzie dobrze.
I can't wait to see.
No ale cóż, co ostatnimi czasy? Ostatnimi czasy akurat, z tego co możecie zauważyć,
I hope I don't get robbed.
For the family.
już mamy kolejne posiedzenie. Nasza postać jest akurat tutaj. Zarząd, w zarządzie akurat.
I hereby open today's session.
Miejskim. Mhm. Tak. O.
Next on our agenda is the debate about the following.
Dobrze. Przepraszam. Miałem kiknąć. Przepraszam. Tak, mediator, czyli my.
The following persons are running for office.
Wszystko wyjaśnię, tylko skupmy się troszeczkę na polityce.
The following persons are entitled to vote.
Nikt nas nienawidzi. Jezus Maria.
Why do you feel you can still serve the council well?
Czy mamy zastraszyć? Nie.
I don't believe I have done anything wrong at all.
No.
I shall allow you a short respite to reflect.
Chyba nasi trochę, no.
Seldom have I had a more pleasant conversation.
Dobra, damy.
You embarrass me quite with your words, milady.
Damy na wszelki wypadek.
Thank you.
Żeby nie było.
Someone lets you bribe them.
Zaraz, zaraz. Zobaczmy, może będzie dobrze. Yy, tak, będziemy w urzędzie, całe szczęście.
Quiet. Let us simply vote.
Mhm. Tak, jestem. No, ca...
Thank you for your trust.
no całe szczęście jesteśmy dalej w urzędzie.
Next on our agenda is the debate about the following seat of office.
No, no. The post of by...
The following candidates are in attendance.
Nie wiem, może... Nie, wątpię akurat, żeby oni się dostali, bo to jest żona akurat sołtysa, więc...
The following persons are entitled to vote.
Wątpię, żeby sołtys chciał, żeby jego żona nie zasiadała akurat.
Why do you feel you can still serve the council well?
No właśnie, o tym mówię.
I have done the city naught but good.
Mhm.
First, a short respite to reflect.
Ta, ta. No, z tego co można zauważyć, no, widać, że...
Let us vote.
Yy, yy, właśnie ona ma poparcie.
Thank you for your trust.
Mm. Dobra.
Honoured council members, that ends today's session. Thank you for your attention.
Widzę, że akurat mamy doświadczenie. Chyba nasi zdobyli e, trochę, coś mi się wydaje, ładunków. Co mi się akurat bardzo podoba. Zobaczmy. Mamy czterysta sześćdziesiąt doświadczenia. Dobra, trochę zaoszczędźmy. E, na całe szczęście... E, nie wiem.
E, mam nadzieję, że wszyscy są cali.
What's wrong? I'm listening.
E, no, powiedzmy, że są cali. Więc proszę, żebyście poszli tutaj. A zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy żelazo. O, mamy pszenicę. Jest dobrze. No to wysyłamy i sprzedajemy.
Where would you like to go to?
No i dobra. Ty, panie, ty się regeneruj.
What's wrong?
Wysłaliśmy poza tym na nasze dziecko akurat, żeby mm, szkolił się, że
Where's the rum?
Here I am.
tak powiem. Jako swój tatulek. Kurde ma.
For fame and honor!
Dobra.
And now what?
Nieźle. Nasi żyją.
Where's the rum?
Całe szczęście.
Where's the rum?
On nie oberwał, ten pan oberwał. Jezus Maria. Dobra, to może najlepiej tak. Ty, panie... Właśnie planowałem, żeby oni poszli razem do...
Child.
Time for work.
Przepraszam. Przepraszam najmocniej akurat, moi drodzy widzowie, no ale... Taka trochę pogoda. Niestety. No ale mogło być gorzej, prawda?
Hmm?
Dobra.
Don't pretend to be tired.
Też... Yy... Chyba, przepraszam najmocniej. To będzie chyba kicha...
Where shall I attack?
Kichający odcinek, coś mi się wydaje. Nie, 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 mowy nie ma.
Will do.
Nie, nie, nie będę kichał.
Yo!
Nie. No, okej. Okay. Dobra.
What is it?
Pokonałem to. Nice. Mm, dobra. Spędźmy noc akurat z naszą kochaną. Tylko że panie Franek... Dobra, na całe szczęście rozumiesz pan. Polega. Dobra, nasza żona idzie na całe szczęście. Idzie, idzie, idzie. Oczywiście nasz, y, nasz syn y, Bolesław tak sobie, sobie smitaście spaceruje. Spaceruje wieczorem. A nasz y, drugi syn... E, zobaczymy. Mm. Znaczy Mieszko, który, który właśnie kończy naukę.
When I grow up, I want to be an executioner.
What?
Powiem. E, dobrze, synu.
For the family.
Tylko proszę nie przeszkadzaj e, mi i swojej mamusi akurat przy e, pewnej sprawie. E, panie,
Gladly.
proszę zostawić ich w spokoju.
By the by, did I ever tell you the story about the time my cousin ate too many sugar beets?
Tak. Tak jest. Masz ich zostawić. Niech oni tam robią. Tak jest. No i zobaczmy, co oni tam... Co tam ta reszta wyprawia? Aha, siedzi. Siedzi tutaj i nie wie, co robić. I się z tego, co mi się wydaje, wydurni. No bo to jest akurat nasz tajem, potajemny pokój. Hmm. Taki właśnie tutaj. O, dobra, nasza żona spodziewa się dziecka.
I'm armed.
Co oczywiście fajnie. Dobra, ulepszymy naszą walkę, co oczywiście dużo nam da. No i dobra. E, Niech ten ziomek eskortuje naszego, naszego pana.
All right. I'm armed for fame and honor.
A niech on nie zaatakuje. Nie, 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 to nie o to chodziło. Eskortuje
Yo!
naszą żonę.
And now?
To jest dla nas ważne. Dobra, zyskaliśmy sześćdziesiąt siedem golda. No, fajnie. Oczywiście. O, ta muzyka akurat jest, bardzo mi się podoba akurat.
Let it be so.
Muzyk, muzyka, jak mówię, ogólnie w tej grze jest bardzo fajna, klimatyczna. Co oczywiście wychodzi dla niej na plus. Z tego co widzę... O, Holender. Widzę, że tutaj mamy nie byle jakiego pana, który... To jest poborca podatkowy. Oho. No to nieźle. Muszę przyznać. Okej, widzę, że nasz ma, e, Mieszko skończył naukę. Edukację. Bardzo się z tego powodu cieszę. Gdzie jest Mieszko? Gdzie jest nasz Mieszko? Gdzie jest Mieszko? Jezus Maria.
I like a sweet.
Eee, a, tutaj jest. A, fajnie.
When I grow up, I want to be an executioner.
Bolesław.
I'm not tired yet.
Mieszko akurat ma coraz większe na całe szczęście doświadczenie, co mi się akurat bardzo podoba. Mm, że on ma coraz większe jednak doświadczenie w sprawach.
What?
No dobra, czekamy. Tutaj widzę, że pan się zregenerował. Bardzo się z tego powodu cieszę.
But of course, where shall I attack?
Ten już też, więc niech też idzie. Znowu coś się zbagowało. Ech, norma, że tak powiem. No ale to cóż, seria się na całe szczęście rozwija. To wiecie, to jest jeszcze taki, powiedzmy, taki jeszcze końcówka początku, można tak powiedzieć. No ale jest nieźle, moim zdaniem.
I'm already rich.
Mieszko widzę, że się bawi. A e, Bolesław jakoś też. Żona akurat nasza e, jest pilnowana, całe szczęście, przez swego e, strażnika, którego wynajęliśmy, bo jednak przydaje się nam ten strażnik. Dobra.
I like a sweet.
Jest dobrze. Musimy trochę uważać finansowo.
Your child can begin an apprenticeship.
Dobra, e, Bolesławie. Ty pójdziesz w zawód swojej mamy.
I'm not tired yet.
Pójdziesz na... E, na Craftsmana. Na Craftsmana akurat. A nasz Mieszko akurat idzie w zawód swego, tat swego tatusia, więc no. No cóż, Mieszko jeszcze trochę, jeszcze trochę i dorośnie.
I like a sweet.
I ma już dziesięć lat, ma pierwszy poziom Rogue'a. Bolesław też ma Rogue. Rogue. Rogue, Rogue. Mhm.
Teraz się zastanawiam, bo on skoro jest rogue, też się zastanawiam, czy przypadkowo...
The wagon creaks.
Nie wiem, zobaczymy jak, jak to będzie działało z tą edukacją, bo mnie ciekawi akurat, czy to zmieni jego klasę, czy jak.
Be right there.
No więc zaczynam, te, też mnie to ciekawi, jeżeli chcecie wiedzieć, bo też tą grę chcę poznać dość dokładnie. Dobra, mamy nowe łupy, panie i panowie, bardzo się z tego powodu cieszę, że mamy nowe łupy, co oczywiście wpływa pozytywnie dla nas. Widzę, że ta pani ma już czterdzieści lat. Mi-, nie, Michelle? Ta, to chyba ta. Mamy kolejne sztabki żelaza. Założenie interesu drugiego nie, nie byłoby wcale aż takie, takim złym pomysłem.
Hello.
Tylko że... Hmm.
Nothing but work.
Dobra.
The wagon is rolling.
Wiecie co? Może to jeszcze było za wcześnie.
I hope I don't get robbed.
To wysyłanie. Dobra, myślę.
What's up? What's the plan?
Coś mi się wydaje, że chyba wyślemy
For honor's sake. I want to plunder.
mm, właśnie mm, nasz, e, te, te surowce po to, by, że tak powiem, mm, założyć nowy
I'm listening. Ready?
Ah,
interes. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to będzie dobry pomysł. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc e, Jezus Maria, e, dużo walki widzę.
Where shall I attack?
Na tym obsianym polu będzie. To pełno trupów pewnie już musi być. Dobra, że, żelazo zostawimy sobie i założymy kolejny interes, mi się wydaje. Jako właśnie mm, mm, kowalstwo właśnie. O, kowalstwo. Myślę, że to będzie dość ciekawym pomysłem. Założenie e, kuźni. Dobra, nasza postać, e, znaczy postać Jack West, czyli strażnika Sebastiana akurat, e, ma już kolejny poziom, co oczywiście bardzo nam się przyda.
for the family.
Tutaj jeszcze weźmiemy Craft Parent. Teraz damy może drugi poziom. Leader. Great Pitch. Peace Honor. Explain. Dobra, damy może... A nie, my już mamy. Ok. To może damy... Niech będzie tak. O. Tak mi się przynajmniej wydaje. Aha, okej.
What's up?
Nasza postacie... Chyba niech ta postać się
Will do.
And now what?
zregeneruje, tak będzie najlepiej. Na wszelki wypadek oczywiście. I no cóż, yy, jak tam jeśli chodzi o nasz wóz, to mówię, żelazo zostawimy, a
My feet hurt.
Ale lepiej będzie właśnie założenie kuźni. Właśnie. I właśnie tak też zrobimy. Założymy kuźnię. Założymy kuźnię naszą drogocenną i no cóż. Zakładamy. Zakładamy nowy interes. Drodzy moi widzowie. Właśnie kuźnię. Czy to będzie dobre? O, wszystko się okaże z czasem, szczerze.
Hmm?
Wszystko się okaże.
Dum dee dum. I'm listening.
Wszystko się okaże z czasem, ale mi się wydaje, że to będzie pozytywne, żeby założyć jeszcze jeden interes jako e, kuźnia.
What is it? Hmm.
Bo kuźnia jednak daje nam dość duże profity z czasem.
Yo!
Jak każdy interes. Interes, jeżeli mam być szczery. Więc no cóż. Yy,
On it.
niech ten pan się
Your seat of office is in danger.
Znowu. Jezus Maria. E, znowu walka.
For the family.
Jezus Maria, ile tej walki jest?
Court sentencing has been changed.
Mhm. A, tu mamy jeszcze jednego. Jezus Maria.
Ready? What's wrong? What's wrong?
Jezus Maria, panie, ty, ty, ty idź wyleczyć.
But of course.
Jezus Maria, chłopie, ty to, to jesteś normalnie elita tutaj.
Oh.
Eee, chyba...
What's wrong?
Chyba ta pani trochę tak się opała. Dobra, mydło sprzedamy. Mi się tak wydaje, że to będzie dobry pomysł. E, zaraz kuźnia powstanie. W sumie, jak kuźnia powstaje, to mi się wydaje, że... Kurde, nie tak. To wyślemy żelazo.
A new building has been finished.
Właśnie. E, tak, postawię. Dobra, kuźnię już mamy.
I hope I don't get robbed.
Niech nasza postać robi teraz to.
All right.
Zobaczymy wszystko z czasem. Wszystko z czasem akurat. E, szczerze to będziemy wszystko testować. Wszystko razem z wami będzie, będę też testował. Bo my chyba założymy Smith, to jest Weapon Forge, Armor Forge, Goldsmith. Mi się wydaje, że pójdziemy na...
You now have a son.
Dobra, Joshuan. Dobra, niech będzie Joshuan. A nasza żona niech... E, e, niech pomoże tutaj. Tak mi się wydaje, że to będzie dobre.
O mój Boże. Eee, pieniążków trochę brakuje, nie powiem, że nie. Trochę zwiększymy ilość slotów. Eee, pienie-, pieniędzy nam brakuje. To mi się nie podoba. To mi się bardzo nie podoba. Jeżeli ma być cztery. A mój Boże, zaś się okaże, że pewnie to był głupi pomysł, ale dobra, wszystko z czasem, powiem wam szczerze, wszystko z czasem.
The wagon creaks.
Dobra, mamy tutaj niezłą sumkę pieniążków i może... A, nie mamy tego. No ale dobra. Mi się wydaje, że założenie tutaj tego interesu nie będzie wcale aż takim zły, złym pomysłem. No i cóż, no. Eee, dobra.
And now?
Tutaj się jakoś rozwijamy bardzo fajnie.
What's wrong?
Yes?
Tutaj jakoś nam idzie z, z tym zakładaniem. Mhm.
I am the master.
Tak, tak, kochanie, jesteś master. Jesteś masterką w końcu. A tutaj jeśli chodzi o naszą kuźnię, to chyba zało-, chyba zajmiemy jeszcze jednego pana. Co to jest, co jest wymagane, żeby to robić? A, deski i to. Nie mamy desek. O. Au. To wiecie co? Eee, powiem wam szczerze, że chyba błąd zrobiłem. To chyba... To chyba było jeszcze za wcześnie. Chyba, że... To jest chyba jeszcze za wcześnie na założenie tej kuźni, coś mi się wydaje. Chociaż zobaczmy, może na marketach jest... Y, nie ma. O, o. Tutaj nie ma. Też nie ma. Wiecie co? To jednak było za wcześnie, tak. To było za wcześnie, więc mi się wydaje, że po prostu zniszczymy ten budynek. No, przepraszamy najmocniej, no ale... Ja tu wszystko testuję, szczerze wam powiem. Bo sam jestem też również ciekaw yy, ogólnie. Niestety, niestety czegoś takiego nie ma u-, tutaj u nas, że tak powiem, w hmm, wiosce i innych, z tego co widać, tych, tych surowców, a nie wiemy jak zrobić, żeby były te surowce.
Nothing but work. No road is too long.
Więc będziemy musieli bodajże założyć albo kopalnię niedługo, co mi się wydaje, że niedługo zrobimy. Silver, tutaj tak, albo chatę drwala. Mhm, to by się przydało. Na razie radźmy sobie z tym, co mamy, o tak powiem. Bo na razie nam dobrze wychodzi to. Więc nie szalejmy, że tak powiem. Jezus Maryja.
Where shall I attack?
Marian.
Where shall I attack?
Dobra, nie jest źle. Okej, już się bałem. Już się bałem akurat, że znowu coś poszło nie tak. No ale na całe szczęście nie, że tak powiem. Dobra, tu jest nasz e, koń akurat. Niewidzialna pani. Nie?
No.
Mhm. Tu jest tawerna. W... Mm, tu jest Macon, jak się nie mylę, tak. My jesteśmy w Belej. Belej? Belej chyba. Tak, Belej. Dobrze mówię, Belej. Tak, Belej. W ogóle to też fajnie się rozwinęła ta osada. Z tego co ja widzę. A tutaj to, to widzę, to jest ta Smith. Carpenter Shop. Aha.
For honor's sake.
Czyli to jest taka właśnie taka dynastia, taka typowo e, taka smithowa.
Where's the rum?
Czyli dość ciekawie się robi. Dobra, tutaj to zakładamy, niech się to leczy.
Time for work.
Nasza żona niech, że tak powiem, ma już czterdzieści dziewięć lat, czyli no ma już swoje lata. Mama. Więc cóż.
Nothing but work.
Dobra, mi się wydaje, że chyba wypłacimy trochę.
No road is too long.
Pay bonus. A dobra, niech damy średniawy pay bonus akurat.
That won't take long. Take these coins and
Mhm. Akurat y, niech ma. Niech mają, że tak powiem. Mają nasz respekt. Co, co spowoduje, że będą chcieli więcej, chętniej pracować ogólnie.
Ah.
Co oczywiście to, to jest pozytywne akurat.
Dum-de-dum-de-dum-de-dum.
No sweet without sweat.
No i ty, żoneczko, robisz dalej.
That won't take long.
Tak powiem. A reszta yy, na razie zaczeka.
My blade is sharp.
Yy, tutaj na razie nic, niech tutaj zaczeka. Tutaj tak, to bierzemy to. Wszystko dostarczamy tej osadzie, oczywiście w inny sposób.
Nothing but work. No road is too long.
Oczywiście z naszą korzyścią. Niech ta postać nas, nas eskortuje dalej.
But of course!
Waldimer. Mhm. Kowalstwo jednak się na razie nie opłaca z tego co ja widzę. Tutaj widzę, że też nie mają surowców, no niestety. Tutaj jest jakiś niedosyt surowców, a to jest źle, złe, źle akurat, że nie jest niedosyt akurat. Będziemy musieli założyć, jakbyśmy chcieli jakiś może Craftsman umożliwia też nam zbudowanie minera albo woodcut, co by się chyba nam się przydało pierw woodcut albo mine, żebyśmy zaczęli dostarczać te surowce, co by nam dało olbrzymie bonusy, szczerze. Nie byle jakie, więc tak teraz pomyśleć. E, tu jest dwa odcinek, dwadzieścia minut. E, ok, jeszcze trochę cztery minuty podciągnę. Mm, mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrywa.
To jest kolejny jakiś C T S, który mnie nienawidzi po prostu. Mm, trudno. Nie moja broszka, że tak powiem. Ten typek się zregenerował, bardzo się z tego powodu cieszę.
But of course.
Idziesz pan do pracy. Ty tutaj tak, ty tutaj tak. Ty możesz się trochę zregenerować.
All right.
I'm listening.
A ty, panie... A, dobra, ty tu już tak, ty tu. No.
Ready?
To już tak, to tak.
What?
Ready.
No, to, to, to niech tylko on się jeszcze zregeneruje. Zregeneruje, a ty właśnie do pracy.
All right.
No cóż, cóż, moi drodzy widzowie, to chyba na tyle z mojej strony. E, Mam nadzieję, że oczywiście odci- odcinek wam się podobał e, z The Guild dwa Rene, e, Renesansive. E, Oczywiście zapraszam oczywiście do komentowania mojego kanału. No i oczywiście jeżeli chcecie, to łapkujcie, albo jeżeli chcecie o- śledzić mój kanał, to oczywiście subskrybujcie, oczywiście, jeżeli chcecie. Także to dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, hejka. Do zobaczenia. Do następnego razu. Cześć.